Witam serdecznie, moi drodzy Państwo. Niejaki Dusk Golem, informator insider, podzielił się z nami szczegółami na temat nadchodzącego Resident Evil 9. A jako że jestem wielkim fanem serii Capcomu, to chyba moja ulubiona marka i w ogóle studia, no to nie mogłem sobie nie pozwolić, aby nie nagrać komentarza w tej sprawie. I na ten film wszystkich Państwa zapraszam. Patryk Jankowski, Player One. A więc tak, moi drodzy Państwo, za moimi plecami możecie zobaczyć odporę na Resident Evil Village, ale ja dzisiaj chciałem z Państwem porozmawiać na temat nadchodzącej Resident Evil 9, nadchodzącego Resident Evil 9, Resident Evil 9, jakkolwiek, czy będzie miało jakikolwiek podtytuł, na temat tej produkcji, bo Dusk Golem, insider, który niejednokrotnie ujawniał nam informacje na temat gier wideo, nie tylko Resident Evil, ale wielu innych, naprawdę na Twitterze, na dawnym Twitterze, a teraz Xie, podzielił się wieloma szczegółami na temat nadchodzącej produkcji, przeciekami. Przede wszystkim twierdzi on, że prace nad dziewiątym Resident Evil trwają tak długo, bo to wielkie odświeżenie serii. Jest tutaj nawet jego konkretny cytat, który Państwu z wielką chęcią zacytuję. Słuchajcie, myślę, że ludzie zdadzą sobie sprawę, dlaczego tyle to trwa po prezentacji Resident Evil 9, ponieważ będzie ono mocno odmieniało serię. Zrobi to na taką skalę, jak w przypadku Resident Evil 4 i Resident Evil 7. Nie będzie po prostu grało się w nie, czyli w Resident Evil 9, jak w przypadku Resident Evil 8 albo ostatnich świetnych remake'ów. Ono, czyli Resident Evil 9, spróbuje nowych rzeczy i jest bardzo ambitne. Dusk Golem zestawia tutaj sytuację Resident Evil 9 z Resident Evil 4 i tą rewolucją, jakie wprowadziło, i Resident Evil 7. I to, jaką siódemka wprowadziła rewolucję. I zatrzymajmy się przy tym wątku i przy tym cytacie. Jest tutaj kilka rzeczy, które naprawdę warto omówić. Przede wszystkim ta dziewiątka ma być taką trzecią dużą rewolucją w tej serii. Po trylogii, po Code Veronica, po Survivalach, Survivor, tym takim pierwszoosobowym, tym takim celowniczku, przyszło Resident Evil 4. Shinji Mikami stworzył wreszcie grę taką 20 lat temu, jaką chciał. Wydał ją najpierw na GameCube'a, potem na PlayStation i ta gra zrobiła furorę. Resident Evil 4 jest jedną z najważniejszych gier w ogóle, ale ona była w momencie premiery przez jednych kochana, a przez innych znienawidzona. Ja byłem też po części osobą, która była troszeczkę zawiedziona, bo po Resident Evil Code Veronica X, które było takim klasycznym, prawdziwym, starym Resident Evil, dostaliśmy typową strzelaninę zza plecu bohatera z nową perspektywą, zza barku, no i ten Leon Kennedy trochę odmieniony niż w dwójce. No i to zrobiło rewolucję. I w serii, bo okazało się być najlepszą odsłoną wtedy w serii, jedną z najlepszych gier w ogóle i jedną z gier, która jest ogrywana po dziś dzień. Otrzymało remake. Tak samo generalnie dla serii później była siódemka, która no, jest relatywnie młodą grą, ale jak siódemka, która wyszła po nieudanej szóstce, no i tam Revelations 1 i 2, Dwójce, która była też trochę odcinkowa, no to wyszła ta siódemka z widoku first person perspective, tej pierwszoosobowym widoku, wprowadziła zupełnie inną atmosferę grozy, zamknięcia, dom, tą rodzinkę, te bagniste tereny. To było bardzo odważne wtedy, kiedy w to poszli i to się udało, bo zobaczcie, że siódemka też była dużą rewolucją dla serii. Po czwórce była przecież piątka, była masa różnych gier, no, masa jeszcze różnych takich spin-offów gier innych. Potem była piątka, potem była nieszczęsna szóstka, w którą i tak dobrze mi się gra, ale to wszystko było gry akcji robione na to samo przysłowiowe kopyto. Siódemka weszła, zrobiła dużą rewolucję. Po siódemce mamy Village, które jest za moimi plecami, które wygląda fenomenalnie na Re-Engine, które kontynuuje tę rewolucję zapoczątkowaną w przypadku siódemki. No i ta dziewiątka po tych latach developingu ma być taką grą, która zrobi nam podobną rewolucję jak czwórka, która zmieniła ten taki widok, można powiedzieć, ten taki sztywne widoki i inną rozgrywkę taką survivalową w rozgrywkę akcji i siódemkę, która zamieniła rozgrywkę akcji z kolei od czwórki do aż szóstki w taką grę grozy, trochę jak Outlast, taki horror bardziej, nie? I ciekawe, co zrobi to dziewiątka, no ale Dusk Golem twierdzi, że to Resident Evil 9 ma właśnie wprowadzić podobnego kalibru rewolucję, czyli zmienić tę markę po raz trzeci, jakby można powiedzieć. Także to jest dość ciekawe, nie? No, tak jak mówiłem, no Resident Evil 4 przede wszystkim wprowadził tę nową perspektywę, no, nowych i mądrzejszych przeciwników. Siódemka wprowadziła znowu inną perspektywę, nie pierwsza w serii, ale akurat wprowadziła ją na całego. No, tryb VR, atmosferę grozy, no i ósemka była jej takim naturalnym rozwinięciem. A tutaj Dusk Golem twierdzi jeszcze, że to Resident Evil 9 ma, i Capcom ponoć się do tego przyznaje, że ma największy budżet w historii. Jeżeli ta gra ma największy budżet w historii, a porównajmy sobie, no, samo Village już było ogromne, a dziewiątka ma mieć największy budżet w historii, bo Capcom chce pieniędzmi i czasem developingu tej gry, aby to była najlepiej oceniana gra z historii serii. Oni chcą, żeby to było 90+ na Metacritic. Także jakby to też są ciekawe informacje, że Dusk mówi, że tu jest największy budżet, że Capcom chce najwyższe oceny. A to nie jedno. Ja sobie tutaj przygotowałem na Macu kilka takich właśnie najważniejszych dla mnie też informacji. Ciekawe jest to, że tutaj Jill i Leon mają być bohaterami, nie? A może jeszcze jacyś nowi będą tutaj bohaterowie. Może jeżeli to ma być dość duża rewolucja, to może wprowadzimy po raz kolejny jakiegoś nowego, ciekawego bohatera. Już samo zestawienie Leona i Jill w jednej grze jako głównych bohaterów jest mega ciekawe, bo taka sytuacja nie miała miejsca, nie? Najważniejszą rzeczą, o której mówi tutaj Dusk Golem, jest przede wszystkim open world, to znaczy otwarty świat. Moi drodzy Państwo, tutaj ma być otwarty świat.
A ten otwarty świat wpłynął, jego zdaniem, tak jak on tutaj też twierdzi, na wydłużony czas produkcji. To, że gra ma być największa, dlatego ta produkcja jej się przeciąga, a więc też naturalnie ten budżet jest na nią największy. No ale co taki otwarty świat w takim Resident Evil 9, Resident Evil 9 zmieni? No według mnie może dużo zmienić. No przede wszystkim odradzających się przeciwników w tym świecie, no bo jeżeli będziemy po tym świecie składającym się z jakichś ponoć z trzech subregionów będziemy się poruszać, no to tam on będzie musiał ten świat być wypełniony przeciwnikami, więc ci przeciwnicy w pewnym sensie, żeby potem ten świat nie został pusty, będą musieli się odradzać. Druga sprawa, pewnie będzie tutaj też mnóstwo ukrytych lokacji, więc ten tytuł w Open Worldzie będzie można przechodzić na różne sposoby. Mnie ciekawi na przykład tak w takim Open Worldzie w świecie Resident Evil, tak już ten Village był dużo otwarty, jest dużo taką, dość dużą grą, nie? A nawet mnie ciekawi na przykład jak w takim Resident Evil może wyglądać to, no jak się po tym świecie możemy poruszać, co, nie wiem, trafimy na tę wyspę i od razu będziemy mogli dojść w każde miejsce, czy po prostu te miejsca będą jakoś, z pewnością będą jakoś pozamykane, poograniczane dla nas ze względu na fabułę, na zagadki, na klucze, które są tak, klucze, karty i tak dalej, przedmioty, które są tak w Resident Evil warte. Ja tutaj jeszcze sobie zanotowałem, czy będzie, czy jeżeli to ma być takie rewolucyjne, może zrobimy otwarty, może to będzie otwarty świat gry i czas płynący w tym świecie w miarę naturalnie, czyli zmienna pora dnia i nocy. Może faktycznie to będzie gra survivalowa, która będzie polegała właśnie na tym survivalu, o którym Dusk też tutaj mówi. No i ten w ramach nowych mechanik, które wprowadzą, i może ten dzień i noc też będzie miało jakiś wpływ na rozgrywkę, na gameplay, na te mechaniki, no bo pamiętacie Dying Light, jak wprowadziło dzień i noc. Przecież dla mnie to była rewolucja. Granie w nocy w Dying Light było mega trudne, to było mega wyzwanie. Eksploracja, ale było mega wyzwaniem, ale było też mega pociągające. Bo grając, ja mówię cały czas o Dying Light 1, o dwójce też, bo tam też już był ten tryb dnia i nocy, ale nie tak hardkorowy. To kiedy wybieraliśmy się w nocy, to w zasadzie ten świat tak samo wyglądał, bo to były przecież te same lokacje, mogliśmy nawet z pamięci jechać, ale było tam ciemno, ciemno i byli potężniejsi wrogowie, ale za to eksplorację i akcje podczas nocy w Dying Light dostawaliśmy różnego rodzaju premie. Byliśmy zachęcani tym większym doświadczeniem, tak? I to było ciekawe mega w tamtej grze. Jak to będzie w Resident Evil 9? Może też coś takiego zostanie wymyślone, nie? Dusk też wspominał o tym, że możliwe, że jedną z tych nowych mechanik, które mają zrewolucjonizować dziewiątkę, ma być to, że będziemy mogli się przerzucać pomiędzy perspektywą trzecio- i pierwszoosobową. Też mega ciekawe. Też w zasadzie takie no innowacyjne, no bo to mogłaby być gra dwa w jednym. Dla każdego coś dobrego. Ja bardziej generalnie wolę gry trzecioosobowe, znaczy z perspektywą z trzeciej osoby, ale wiem, że jest dużo ludzi, którzy lubią FPS, FPP, taką, ten, no na przykład w Resident Evil 7 czy tu 8, które leci za moimi plecami, no to ta perspektywa z pierwszej osoby się mega sprawdziła, ale jeżeli to miałby być otwarty świat, to fajnie byłoby. Piątka już, teraz jesteśmy na takim stadium zaawansowaności konsol, że przerzucanie się pomiędzy takim, pomiędzy perspektywą żaden problem, nie? Dusk twierdzi również, że właśnie zostanie wprowadzonych jeszcze, że mają być wprowadzone nawet takie mini nowe mechaniki, jakich jeszcze w Resident Evil nie było, więc ja sobie tutaj... To kamera to jest jedna rzecz, ale mam wrażenie, że bardziej też może chodzić tutaj o gunplay. Nie wiem, może tutaj w inny sposób będziemy mogli, nie wiem, oddawać te strzały, może inaczej będziemy mogli zarządzać ekwipunkiem. Może znowu te, nie wiem, może skrzynie w jakiś sposób wrócą w inny sposób, a może będą elementy survivalowe tak naprawdę, może będą tu elementy survival. Chociaż ten crafting już był, ale ten survival w tej grze, no nie wiem, właśnie może trudniejsi odradzający się przeciwnicy, może za dnia i nocy zmieniające się to wszystko wokół nas, nie wiem, ale Dusk twierdzi, że dziewiątka ma wprowadzić nowe mechaniki do rozgrywki. I na koniec, nie jest Dusk Golem, a i nikt nie jest na 100% przekonany, że Resident Evil 9 zostanie ujawniony w tym roku. Aczkolwiek stwierdził on w tych swoich wpisach na Twitterze, że no jest duże prawdopodobieństwo. Nie jest pewne, ale że jest duże prawdopodobieństwo. No Resident Evil 9 jest robiony już naprawdę bardzo długo. Jakby jego wprowadzenie, pokazanie chociażby tych takich podstaw rozgrywki, podstaw założeń tego tytułu, no to może, ja myślę, że się odbędzie raczej w tym roku. Jest dużo naprawdę przecieków. Zobaczcie, co parę miesięcy, co kilka tygodni wpadają jakieś nowe informacje na ten temat. To o długości gry, to, że to będzie wyspa, to, że jakieś trzy obszary, to, że open world, o tym to się mówi już też od roku. No i na pewno Capcom jest teraz w takim piku, ja już to powtarzam wielokrotnie, że robi zacne, wybitne gry i nie myli się ostatnio, ale jakby po jaki remake musieliby teraz sięgnąć? No znowu robić, nie wiem, Resident Evil 1 remake albo Resident Evil 0 remake. Może właśnie trochę też w tą serię pchnijmy jeszcze większej świeżości, jeszcze większej. Ja lubię, kiedy z serią twórca od czasu do czasu eksperymentuje na dużą skalę, naprawdę. Bo boję się takiego punktu, w którym Resident Evil 0 dojdzie do poziomu Resident Evil 6, które było zhejtowane i które było nieudanym zlepkiem wszystkiego, tak? Znaczy powtórką po raz trzeci tego samego i to nie wyszło po prostu. A tu, pamiętajmy, mieliśmy już Resident Evil 7, które jest fenomenalne, Resident Evil Village, które jest fenomenalne i może nie powtarzajmy tego samego jeszcze raz. Może właśnie teraz przy tej okazji tej dziewiątki niech Capcom zrobi coś dużego. Jest w ostatnich dekadzie, ponad 15 latach powiedzmy, jest to parcie na to, że wszystkie gry muszą być w open worldach. Te open worldy można też robić na różne rzeczy. Dying Lightowi to wyszło.
Jednym twórcom to wychodzi, drugim mniej, ale mam wrażenie, że do takiego otwartego świata Resident Evil pasuje, ale nie musi być to dla mnie aż taki ogromny świat. Mógłby być to świat skondensowany, taki jakiś, żeby ta każda miejscówka w tym świecie była wypełniona. No i żeby trzymało to wszystko poziom. Tyle ode mnie, moi drodzy Państwo. Zapraszam bardzo serdecznie do sekcji komentarzy. Dziękuję za wszystkie łapki w górę i widzimy się w kolejnych materiałach. Patryk Jankowski, pozdrawiam bardzo serdecznie. Cześć!